Cześć, tu Paulina i Mateusz.
Cześć.
E, zapraszamy Was serdecznie na choreografię e, do utworu O krok. Zaczynajmy. Dobrze, kochani, e, zaczynajmy. E, choreografię zaczynamy w ten sposób, że partnerka jest po, na, po prawej stronie, partner jest po lewej, stoimy e, od siebie e, w odległości mniej więcej takiej. Okay? I podchodzimy. Partner i partnerka idziemy od e, prawej nogi do przodu, idziemy dwie ósemki, później się spotykamy, ok? Czyli zaczynamy. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Raz.
Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć podaję rękę.
Pięć. Ja wyciągam y, też moją rączkę, podaję partnerowi.
Mhm.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak, na pięć podajemy. Jest pięć, sześć. Partnerkę, yy, partnerkę łapię na pięć. Jest pięć, sześć, siedem, osiem. Na raz wystawiam rękę lewą, obracam partnerkę za jej lewym ramieniem do siebie, do momentu koszyka. Ok? Ok, staniemy trochę dalej. Jest pięć, jest pięć, sześć, siedem, osiem.
Pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie bujamy się w lewą, w prawą stronę. Ok? Czyli przemieszczamy ciężar ciała
Ruszamy bioderkami.
na nogę, na lewą i na prawą, ok? Partnerka przychodzi na raz, dwa, trzy, cztery, na pięć idziemy w lewą stronę.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
Pięć, sześć, siedem, osiem. Na raz wyprowadzamy partnerkę, ok?
Ja prawą nogą, pierwszy krok robię prawą nogą, obracam się za prawym ramieniem i otwieram się i wystawiam moją prawą rękę do góry.
Mhm. Hop. Ok? Partner stoi, w, w, jesteśmy tutaj w momencie koszyka, wyprowadzamy partnerkę. Raz i dwa, trzy, cztery i teraz znowu partnerkę przywołujemy. Pięć i sześć, siedem, otwieramy ręce, osiem, ok?
Do rameczki.
Do rameczki. Rama. Partner, prawa ręka na łopatce, ok? Nie podnosimy za wysoko, żeby po prostu w momencie, kiedy będziemy tańczyć w marynarce, żeby nam się nie podnosiły rękawy, ok?
I będzie po prostu niewygodnie.
Tak, więc luźno, swobodnie ręka prawa e, trzyma partnerkę za, e, za ramię.
Mhm. Lewa ręka partnerki, lewą rękę kładę na prawym ramieniu partnera. Od góry.
Mhm.
Kładę i leży sobie.
Ok. E, lewa ręka partnera trzymamy w ten sposób jakoś czterdzieści pięć stopni, mniej więcej taki kąt. Też luźno, palce zamykamy, ok?
I teraz jesteśmy e, siedem, pięć, sześć, siedem, osiem i znowu się bujamy.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Raz i dwa, trzy, cztery. Na cztery bierzemy taki zamach i teraz obracamy partnerkę za jej prawym ramieniem, ok? Czyli ta ręka idzie pięć i sześć.
sześć. Znowu się otwieram tak jak w poprzednim kroczku.
Mhm. Partner tak samo otwiera się sześć. I teraz podchodzę z, od lewej nogi do partnerki, przechwytując jej lewą rękę moją lewą, ok? Czyli jest siedem i osiem, ok? Czyli podchodzę do partnerki, hop, moja prawa ręka ląduje na talii partnerki, ok?
I partnerka na osiem również zamyka stopy razem z partnerem.
Jest... Tak, dobra? Czyli jeszcze raz, od, od momentu, kiedy podchodzimy, jesteśmy już siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem, ok?
Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobrze, kochani, teraz pokażemy wszystko e, tyłem, żeby było widać. E, stoimy obok siebie, podajemy rękę na pięć. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ok? Ważne jeszcze jest to, że w momencie, kiedy stoimy od siebie, teraz zapraszamy partnerkę, hop, nasze ręce, moja prawa ręka unosi się do góry i tworzymy hop, taki, taki, e, takie zapętlenie, dobra?
Tak, czyli podczas obrotu bardzo ważne, żeby podnieść nasze ręce do góry. E, Wtedy będziemy mieć e, dużo miejsca i, i będziemy mieć swobodę na obrót.
Mhm. Czyli podajemy hop, lewa ręka zostaje w górze, prawa, prawą podnosimy, powstaje taki, takie zapętlenie i teraz rozwijamy ręce i do ramy, ok?
I kładziemy do rameczki.
siedem, osiem jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem, ok?
Osiem.
I teraz wejdziemy do, e, do, do momentu, gdzie będziemy tańczyć e, walca, dobra? Szyb, szybko przypomniemy, przypomnimy kroki do walca. <clears throat> Będą wyglądały w ten sposób, że idziemy od prawej nogi do przodu, partnerka będzie szła od lewej do tyłu, dobra?
I będzie raz, dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok? Czyli moja, idę, idę prawą nogą do przodu, jest raz, dwa. Ok? Na dwa łączę. Teraz jest trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok?
Czyli do przodu idziemy prawą nogą, a do tyłu idziemy lewą nogą.
Lewą nogą do tyłu. Yy, cały czas z, yy, robimy rotację za prawym ramieniem, ok? Delikatne rotacje, żeby na osiem skończyć tyłem, dobra? Czyli teraz znowu zaczynamy przodem, robimy jakby obrót o sto osiemdziesiąt stopni. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra? I teraz tak, wygląda to w ten sposób. Eee, trzymamy się w, w ten sposób, że lewa ręka, lewa ręka partnera, e, trzymamy lewą rękę partnerki, prawa ręka partnera jest na, na talii, a
Natalii, a prawa ręka y, dziewczyny jest y, ładnie do boku.
czyli początek jest, tańczymy e, te same kroki, czyli partnerka idzie od prawej, e, partner idzie od prawej, ok? I jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz na siedem, osiem, robiąc krok partner do tyłu od lewej, obracamy partnerkę za jej prawym ramieniem, czyli po zewnętrznej, ok? Robimy krok, hop i hop, do tego trzymania, dobra? Czyli stoimy, jest pięć, sześć, siedem, osiem, ok? Jeszcze raz pokażemy.
I partnerka w tym momencie y, obraca się tak naprawdę w miejscu. Nie robimy ani kroku do, do przodu, ani kroku do tyłu, tylko w miejscu zwrócę się twarzą do partnera.
Mhm. Partner robi delikatny kroczek z lewej nogi. Ok, nie robimy dużego do tyłu, tylko jakby zmieniamy stronę hop, żeby zacząć w ten sposób, ok? Łapiemy się oburącz i naprzeciwko siebie i teraz partner idzie od prawej, partnerka idzie od lewej.
I jesteśmy naprzeciwko siebie.
I raz, dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok? Teraz yy, robię, będzie pozycja, będzie figurka koła, ok?
Partnerki lew, prawa ręka.
Idzie na szyję partnera, czyli ja zakładam moją rękę na szyję.
Mhm. Partner przy, e, może mieć albo rękę z boku, albo może mieć rękę z tyłu, ok? Ustalmy, że partner ma rękę z tyłu. E, prawa ręka jest na talii partnerki.
A lewa ręka partnerki jest y, do boku.
Ok? I teraz idziemy wokół siebie, ok? I robimy małe tip-topy, ok? Partner, robiąc, robiąc tip-topy, nie idziemy, nie idziemy w ten sposób, ok? Po jednej linii, nóżki nam idą, tylko prawa e, noga wewnętrzna jest cały czas jakby w środku, a lewa ją obchodzi, przez co moje nogi są w pozycji takiego krzyża, ok? Że są skrzyżowane, ok? W ten sposób.
A part- mhm.
Mhm.
Partnerka cały czas idzie do przodu, raz od lewej, raz od prawej, ponieważ idziemy po większym kole, więc możemy robić y, normalne kroczki.
Mhm. I staramy się, jakby, że ten, w tym pędzie gdzieś tam też napędza nas ta siła ośrodkowa pary, ok? Więc jest hop, hop, tańczymy to całą ósemkę, czyli jest raz i dwa i trzy i cztery, pięć i sześć. Na siedem, osiem łapiemy partnerkę lewą ręką za jej prawą rękę i obracamy za prawym ramieniem, ok?
Prawym ramieniem.
Hop i łapiemy się w ramę, dobra?
Czyli ja zrobiłam malutki obrocik za prawym ramieniem i, i weszliśmy do rameczki.
Tak. Ok? Teraz zatańczymy od początku do końca z wejściem do tego momentu, ok? Tyłem. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć, siedem, osiem. Raz, dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz i dwa, trzy i cztery, pięć i sześć i siedem, osiem. Ok?
I do ramy, dobra? E, te kółko ogólnie możemy zatańczyć w sposób szybki, ok? Mamy na to określony czas, czyli mamy całą ósemkę na to, żeby zrobić kółko, ok? Możemy zrobić ją w sposób pięć, e, przepraszam, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli możemy zrobić jedno kółko lub troszeczkę szybciej zrobić dwa, na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok? Jeśli chcemy efekt szybszego kółka, musimy bardziej pochylić się jakby do tyłu, hop, i użyć siły ośrodkowej pary. Ok? Jeśli chcemy zrobić trochę mniejsze, czy zrobić jedno kółko poprzez, e, w czasie tej ósemki, to po prostu robimy delikatnie i ta siła środkowa jest znikoma. Dobra? Także w ten sposób zakończyliśmy lekcję pierwszą, pierwszej zwrotki i w drugiej zaczynamy refren.